Witam Was, kochani. <laughs> Poczekajcie, poprawię się. 11 lipiec, piątek. Piątek, piąteczek, piątunio. Ale zobaczmy, czy to będzie rzeczywiście ten piątek, piąteczek, piątunio. Ponieważ dzisiaj jest dzień, to energia tego dnia jest bardzo mocno materialna. Wydaje się, że wakacje, paragony grozy podobno, tak? Niemniej jednak to chyba nie o to chodzi. Zobaczmy. 11 lipiec. As monetowy, sprawiedliwość odwrócona. Kochani moi, zanim cokolwiek dzisiaj zrobicie, zobaczcie, następna energia aktywności. Mamy asa buławowego, as monetowy. To już są sytuacje, które poszły i trzeba by pilnować w tym wypadku o coś, co nie pójdzie tak zwanie za daleko, żeby coś nie poszło tak zwanie za daleko. Uwaga na wszelkiego rodzaju deklaracje. Natomiast as monetowy <laughs> mówi, można wszystko dzisiaj, można dużo, ale uwaga ze sprawami dużymi. Nie decydujcie od razu, tak? Nie wieźcie od razu nie wiem czego z wyjazdu. Nie wychodząc do sklepu, to nie jest ten dzień, żeby kupować tak zwanie coś dużego. Natomiast jest to wejść, pooglądaj, zobacz. Jeżeli jest coś fajnego, tylko zaklep to, tak? Czy jeżeli chodzi o jakąś sytuację, jakiś pomysł, na wszystko dzisiaj trzeba, do wszystkiego dzisiaj trzeba podejść troszkę z dystansem. Wejść, poczuć się, zmierzyć. Nawet jeżeli kupujecie tylko i wyłącznie buty czy klapki, to warto też jakby zobaczyć i sprawdzić pod każdym względem, tak? Pochodzić w nich 5 minut, pobądź w tej sytuacji, czymkolwiek ona by nie była, tak samo jak jesteśmy gdzieś i coś czasami obserwujemy, bo to jest troszkę tak jak obserwacja, tak? O, zajdę tam, zobaczę, zanim zamówię, to przyjrzę się, kto co je, tak? Czy co komu kelner podaje. Warto też poczekać, zobaczyć za chwilę minę tego kogoś, kto to próbuje. Warto też zobaczyć, jakie ma to zastosowanie. Warto przeczytać w internecie, tak, w opiniach, tak, jaką to ma opinię. Nie łykajmy jak żaba z krzeku, tak? To jest wszystko to, co mówi, że trzeba poznać pewną wartość, tak jakby tego, zobaczyć chociaż kawałek ciągu dalszego. I uwaga też nad tym wszystkim, w co chcecie po prostu tak zwanie wejść. Możecie też doświadczyć dzisiaj wspaniałej tak jakby energii, że ktoś zechce Wam coś zaoferować, coś dać. Uwaga na stosowność ułożenia się w tej odpowiedzi, żeby tego kogoś nie urazić, mimo że ten ktoś będzie chciał coś dobrego. Czyli znowu wychodzą energie, że umiejętność zachowania, umiejętność jakiejś po prostu postawy. Poza tym wszystko, wszystko i dużo nowego.
Wszędzie oczy i uszy szeroko otwarte. To wakacje, więc w pewien sposób jak jakby do tego układam. Niemniej jednak mam wrażenie, że to jest coś poważnego, coś dużo większego. To jest to coś, co gdzieś w nas koduje się dzisiaj w opcji wzorców. I taki jest lipiec, że on koduje nas w opcji wzorców, czyli o, jaka fajna kobitka, taką chciałbym mieć, o, jaki fajny chłopak, takiego chciałabym mieć, o, jaka fajna rzecz, to chciałabym mieć. I to jest ten dzień, który otwiera nam szeroko oczy. Być może czasami jesteśmy w takiej sytuacji, to jest dzień nauki dużej, zanim coś przyswoimy na swój styl, to mówimy, a tak w ogóle można? A można tak? A można tak? Ktoś was coś uzmysłowi, pokaże, opowie, czy to dotyczy jakichś, nie wiem, przepisów, możliwości, umiejętności korzystania z jakiegoś sprzętu, którego żeście nie widzieli, czy z jakiejś okazji, z jakiejś okoliczności. Dzisiaj masę mamy takich różnych filmików też nawet na YouTubie, co można, czego nie można, tak? To jest też ta opcja tej świadomości, tej, jak to tak powiedzieć fajnie, tak? Opowiedzieć, próbowania, zobaczenia, jak coś funkcjonuje, tak? Do tej pory czegoś nie próbowaliśmy, nie robiliśmy, bo nie wiedzieliśmy czasami, że wolno, tak? Albo pamiętam siebie i tutaj, no możecie, pozwalam się uśmiechnąć, kiedy zobaczyłam taką dziwną maszynę w jakimś miejscu w toalecie, chyba to było w galerii i się okazało, że to jest maszyna do czyszczenia butów. Jakże cudowna rzecz. Chciałabym to mieć tutaj u siebie na klatce schodowej, bo w domu to już nie mam chyba gdzie zmieścić. Później zobaczyłam to też tak jakby potem w hotelu, w innych miejscach i już jak widziałam, to już mi się gęba cieszyła, tak, że to jest, że jest to coś innego. Czasami nie wiemy, poznamy jakąś funkcję nową w telefonie, tak, czy poznamy jakąś nową funkcję, jakąś nową furtkę możemy, którą możemy przejść, jakieś przejście, coś na skróty. Oczywiście wszystko w ramach tego, co uczciwe, co prawe, że można z czegoś skorzystać, tak? Ale nie mówię umiejętność manipulacji i wciskania się przed kogoś w kolejkę, tak? O, to jest też to wszystko, co mówi, wszystko, cały lipiec jest, że tworzymy jakieś swoje świadectwo, to kim jesteśmy na poziomie duszy. Będę to powtarzała pewnie jeszcze, bo powinnam już to wcześniej powtarzać. To są te po prostu energie, gdzie ktoś idzie, proszę, to proszę stanąć ze mną, to proszę, ja pani to odstąpię, czy panu to odstąpię też, tak? O. To jest dobry czas na ułożenie się w zasadzie, wieszcie co, kiedyś były takie czasy, czytałam kiedyś taką książkę wiele, wiele lat temu, że kiedyś starzy, starzy tarociści, kiedy w rozkładzie u kogoś widzieli asa monetowego, to nie kładli kart. Powiedzieli, tu wszystko pójdzie dobrze, bo zawsze jest czas i ten as monetowy, on tak długo się kręci, jak spadając z górki, że póki on się kręci i droga jest czysta, to on będzie dawał okazję do uratowania każdej sytuacji, każdego spotkania, każdej konfrontacji, tak, każdej i skorzystania z każdej okazji, a z trudniejszych spraw wychodzi się łatwiej.
Ale bądźcie, doświadczajcie wszystko pięknie, bo być może zobaczycie, jak z czegoś skorzystać za darmo, jak z czymś, z tym trzeba uważać, bo to jednak poziom intencji mówi o tym, że czasami jest to okazja, prezent od losu, a czasami po prostu sytuacja do użycia i nadużycia. I to musicie nauczyć się rozpoznawać. Kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem, czyli jutro.